A pani do kogo? W połowie drogi. Piękna ta fryzurka.
Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
Plaża ekskluzywna. No i te palmy fajne. My zaraz nad morzem będziemy. Jak tam ci idzie to pakowanie? Będziemy. Co? A pani do kogo? Chodźcie, chodźcie tutaj, zobaczycie, jakie tu się śniadanko robi. No, takie rzeczy się tutaj robią. Sałata dla ryby. Bach, bach. O, jakie fajne. I kawkę zalejemy dla rybci. A tam już nikogo nie ma. Zamykamy okno. <laughs> Dobra, rybci.
Ale się chwali.
O,
Chwali pięta.
no ale czemu się nie chwalić, jak robi takie śniadanie normalnie?
Arriva la noche! Granita di luna stasera, l'estate mi sembra più vera. In mare.
Dobra, witamy was wszystkich. Wychodzimy na mały spacerek. Zaczekaj, masz klucze? Czekaj, ja sprawdzę. Mam, bo wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi z tymi drzwiami? Tak, jak nie macie kluczy, to nie wejdziecie. Taki czad. Palemka na dole. Zaraz zobaczycie rybę tam. Sobie pójdziemy i tam sobie siądziemy. I teraz już jest ryba tutaj. <laughs> Cześć. I teraz ja się przysiądę do ryby. Jesteśmy, to już jest drugi dzień, ale początek tej naszej przygody. Moto jeszcze nie mamy, oczywiście jeszcze wciąż, wciąż to powtarzamy, ale idziemy teraz się przejść na plażę, na deptak, gdzieś coś popatrzeć, popieścić się sobą. Pozdrawiamy Was gorąco. Jesteśmy happy, happy, happy.
Po polsku, po polsku.
A dobra, estoy contento.
Nie musisz udawać.
<laughs>
Ej, tylko głupi. <laughs> Tu wszyscy rozumieją.
Tak? Aha, wszyscy rozumieją, dobra. Dobra. Bajo, bajo, bajo.
Arriva la noche! Granita di luna stasera, l'estate mi sembra più vera. In mare di un Verde corallo. Viva la noche!
Któż to ci ryba wziął w objęcia?
No nie wiem, jakiś monstrum.
Takie monstrum.
To jest monstrum morskie. To na pewno jest kurde, jakiś topielec, który tutaj rękę wystawił właśnie.
Na pewno jest jakiś topielec, który wystawił tutaj rękę na taką niewiastę jak ty. To ja siądę też do tego gościa i powiemy dwa słowa do mikrofonu dla naszych fanów i dla nas samych, jak będziemy to oglądać.
Ale on nie chce.
Z takich fajnych miejsc jak to. Pełny relaks. Pomachamy, pomachamy widzom, pomachamy. A, ty, czekaj, jeszcze pokażemy widzom, jaki ty masz ten paznokcie. Idę. Zobaczcie, co na tą okazję ryba przygotowała sobie na paznokciach. Hiszpanie, normalnie Hiszpanie. Zobaczyliśmy Yamahę chyba Tenere, jakiegoś hiszpańskiego podróżnika. Zostawimy mu wlepkę na moto. Jak będzie chciał, to sobie naklei. O. Ryba normalnie taka palma. Przepiękna. Ale weź się uśmiechnij. No, ładna, ładna, nie?
No ostra.
Ostra? Ale prawdziwa czy sztuczna?
Nie, prawdziwa, ale to jest tych ostrych takich.
Ale wiecie co? Pokażemy wam tutaj takie kanały, którymi pewnie z tych gór spływa tutaj woda. Jak to chyba powodzie takie w Andaluzji były, to podejrzewam, że tutaj się przelewało przez te mosty i wpływają prosto do morza. No oczywiście, no a dokąd mają wpływać, nie? Ryba? Przygotujemy rybie fryzurę. De cuál país, señora, estás?
Yo Senegal.
De Senegal.
Senegal.
Pani z Senegalu
Afryka, sí.
przygotuje rybie fryzurkę. Tutaj chyba tą, o tą żeśmy ten wybrali. O. Ryba zadowolona, ale to chyba będzie ładnie, wiesz, powiem ci.
Będzie piękne.
Jesteśmy już powoli w połowie drogi. No słuchajcie, bomba. Normalnie fryzurka będzie, jak to równiutko. Jak to wszystko równiutko. A perfectamente?
Perfectamente.
Perfectamente. I nuestra pescado estaba muy contento, że nasza ryba będzie zadowolona.
A, wszyscy.
I skończyliśmy przygotowywać fryzurkę. No słuchajcie, czad. No czad, jak równiutko. Pozdrawiamy panią z Senegalu. ¿Cómo se llamas? ¿Cómo tienes nombre?
Fatima.
Fatima?
Ładnie.
Fatima!
No.
Oh my Dios!
<laughs> Płać.
My name Fatima.
Muy bonito.
Bardzo ładnie.
Mi nombre es Fatima.
Muy bonito, no.
Saludos.
Soy contenta de tener las dos como clientes
Pani mówi, że jest zadowolona, że myśmy byli jej klientami.
porque son buenas personas.
Że jesteśmy bardzo fajnymi i dobrymi osobami.
Y tiene una hija, un niño guapo.
I że mamy córkę i syna bardzo ładną. Pozdrawiamy. Saludos, saludos gentes de canal Ryba i Misiek na Moto. ¿De acuerdas?
Sí, en español.
Español.
Estoy saludando el canal
Na YouTube?
de YouTube para todo su trabajo perfecto y bonito.
Muchas, muchas gracias.
Adiós.
No, patrzcie, jak ta ryba wygląda.
To jeszcze przy tego, no.
Zadowolona?
Bardzo.
Czekaj, wezmę cię z tyłu, zobaczysz. No ty, jaka piękna ta fryzurka.
Super zadowolona, chodźcie na słońce, bo cieplej. Jeju, ale babka szybko to robiła, no prawdziwa Afrykanka, w ogóle nie ciągła. No tak, Senegalka dawała jakiegoś olejku, co Polki tego nie dają.
Senegalka. Ona, wiesz co, ona miała chyba ten, jak to się nazywa?
Nie, to coś tłustego było, bo ono wtedy robi...
Żel taki.
Ale nie, w ręce, bo ręce jej się też tłuste miała lekko.
Tak, no dookoła osi. Naprawdę, jak równiutko, jak naprawdę, nie no, jestem zadowolony. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No, upłynęły 2 dni i spadamy po moto. Nie wiem, czy teraz jesteśmy bardziej jak flamenco, czy kaskanietę, czy bardziej jak Casablanca. Nie wiem, kim jesteśmy ryba? Casablanca czy flamenco?
Chyba flamenko.
A chyba, a nie ryba i misiek?
<laughs> Niech będzie ryba i myśl. A ostrożnie z moją buzią, bo żeś mnie wczoraj za bardzo zjarał na słońcu.
Także żegnamy się z apartamencikiem. Łazienka spełniała swoje zadanie. Kuchnia spełniała swoje zadanie. A ryba spełniła swoje zadanie?
Ja zawsze spełniam. W miarę swoich możliwości.
A jesteś... Klima była, nie używaliśmy, bo jeszcze się nie nagrzało.
Bo korki wybijało.
A, sorry, korki wybijało, tak.
Co żeśmy klimę nie włączyli, to korki wybiło. Mówię w końcu do Miśka, zostaw tą klimę, bo nie będzie światła, nie będę się widzieć.
<laughs> Dobra, do zobaczenia. Jesteśmy na dworcu.
Na dworcu Renfe i czekamy na pociąg do Malagi. W Maladze wysiadamy i lecimy pod nasze moto. Piękna pani czeka na pociąg. Ryba czeka na pociąg do Miśka. Renfe. Ryba. Ryba. Gościu będzie tam śpiewał normalnie zaraz.
Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
<laughs> Ale koleś. No dobra.
No ale to może weźmiesz ode mnie.
<laughs> Okej. Już jesteśmy na parkingu u Sebastiana. I...
A misiek się zmachał.
No ty, no i szliśmy tyle, dobrześmy tą taryfę złapali. Ale już jesteśmy na miejscu. Zaraz się przywitamy z Sebastianem. Może tam jeszcze ktoś będzie, może wszyscy nie zabrali jeszcze motorów. Także za chwileczkę, za chwileczkę, za chwileczkę. Witamy, witamy was wszystkich serdecznie. Chyba ostatni jesteśmy, co?
A ja taka goła.
Tak, Rybcia, jak tam ci idzie to pakowanie? Nie wiem, czy tak wszyscy się długo pakowali, czy tylko my. Ryba, jeszcze jedna rolka i ruszamy. Muszę się wczuć do motoru. No, w końcu moto mamy i jedziemy dalej. Castillo de Calaceite. A zejdziemy sobie tam na dół na te skały? No, jesteśmy na stacji BP. Pierwsze tankowanie. 20 i 12 setnych litra i zapłaciliśmy 30 prawie 1 euro. A kogo my tu mamy? <laughs> Kogo my tu mamy?
Ryba już nie mogła wytrzymać.
No.
Hola, buenas.
Buenas.
Dejar moto aquí cerca que, por ejemplo, tú un poquito mirando y nosotros vamos para el balcón de Europa un poquito tiempo.
Déjalo aquí, aquí está con la cámara.
O vas por eso, cámara. ¿Y cuando tengo que pagar por moto?
Déjalo ahí. No, no pagan, la moto no pagan.
Siemano, rybcia.
Siemano.
Idziemy na słynny balkon de Europa. Moto zatrzymaliśmy parę dziesiąt metrów, parę set metrów. Musimy przejść na piechotę. I nie było innego wyjścia. Po prostu nawet gościu nie chciał wziąć kasków i kurtek do...
No, pierwszy raz żeśmy spotkali Hiszpana nieprzyjemnego.
Nie chciał wziąć.
Gdzie w Polsce raczej odwrotnie jest.
Miał budę, miał miejsce, tutaj w lewo idziemy.
Tak, w ogóle nie chciał w niczym pomóc.
I taki po prostu niegrzeczny, ale wybaczymy mu, bo powiedział, że chociaż pod kamerą, żebyśmy sobie zostawili. A tu jest ten słynny deptak, gdzie się wychodzi. Jesteśmy na balkonie Europa. Balkon de Europa. Atrakcja Nerji. Fajne palemki. Fajna ryba. <laughs> Szkoda, że nie usmażona. <laughs> Nie? No, taka mała plaża, ekskluzywna pewnie tylko dla hotelu.
Taki tu mają problem z lataniem, bo jest straszny wiatr, takich porywa.
Tak, ale nie, generalnie jest ładnie. Te górki tam są bardzo ładne, nie? No, jeszcze bym powiedział, że te palmy są ładne. Te palmy są ładne tam za nami.
No.
Dobra, musimy stąd szybko uciekać, ryba, bo tu jest za dużo ludzi. Po prostu tu jest tyle ludzi, jak w Krakowie. A, jest ruch prawostronny, tak?
No, oni nie znają, ale my im pokażemy.
A nie włączają kierunkowskazów.
Nie.
<laughs> A może jakiś kapelusik? Z niedzielnego poranku.
Nie, bo już ciągnie mnie na plażę.
Gdzie ty jesteś? W palmiarni?
Me quieres, nunca nadie me ha querido. Eres la salvación para el incomprendido.
Arriba la noche!